Siema widzowie, jak wiecie, nie nagrywałem trochę i dzisiaj leci jakiś TikToczek. Oczywiście nie nagrywałem z dwa dni. Czekaj, nie, jeden dzień nie nagrywałem. Kurde. Dwa dni nie nagrywałem. Wiem, że nie możecie się doczekać takiej jednej rzeczy. Bo jak nie wiecie jakiej, ja wam teraz nie powiem, bo ta rzecz co była, tylko mogła być na innym filmie. Przepraszam, bo nie plecak spadł. I'm sorry. Dobrze. Chciałem wam powiedzieć, że wchodźcie w wideo. Jak macie wideo, to wiecie co? To czytać tytuł i, i oglądaj do końca. To jest ten tytuł. I no będzie seria. Tak. To będzie seria jakaś. Jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądać, ale już wiem jaka. Wiem, jaka to będzie seria. Oczywiście wiem. Mogę wam pokazać kawałek mojego plecaka, ale tylko bardzo mały kawałek. Jak widzicie, to jest kawałek. Więcej wam nie pokażę. Wiadomo, że... Znaczy wam, przepraszam za ucięcie. A ja jeszcze wam coś powiem. Jak widzieliście, nie wiem, czy wam mówiłem o tym, no ale lepiej wam powiedzieć. A jeszcze piszcie, w jakiej miejscowości chodzicie do szkoły. Bo chcę wiedzieć, jak ktoś chodzi tutaj, co ja. Nie będę wam mówił, bo później jeszcze będziecie mnie szukać. Nikt z moich kolegów mnie nie zasubskrybował. No i chciałem, żebyście mnie też zasubskrybowali. No bo czemu by nie? Wiem, że prawie nikt nie obejrzy tego TikToka, wiem. Bo zbyt długi. Chociaż to jest, to by był film. Co? Oczywiście ten film będzie miał około pięć minut. A więc jeszcze się... No, trzy minuty jeszcze poczekamy. No i co miałem wam mówić? Będzie też seria szkolna. Teraz wam o tym mówię. Nie wiem, czy teraz, a nie trochę wcześniej, na przykład dwa dni temu. Ale seria. Nie możecie się doczekać. Ja bym to teraz zrobił, bo ja nienawidzę być w szkole. Dość, że w szkole wracam o piętnastej piętnaście autobusem.
Czyli poniedziałek jest najgorszy. Czyli zrobimy to dzisiaj, co jest? Wtorek. O kurczaczki. Dzisiaj jest wtorek. A w poniedziałek jaki mamy plan lekcji? Przepraszam, to nie było do was. Tak, będzie seria szkolna. Dajcie mi, za chwilę do was wrócę. Muszę pomyśleć, którego. Tak. Teraz jest drugiego września. I ta seria będzie się zaczynać jutro. Tak, trzeciego września. Po czterdzieści. I piszcie, czy macie nowego ucznia. Bo ja już w tamtym roku chodziłem do szkoły. Już nie, nie byłem przedszkolakiem. Już mam więcej niż rok szkolny. Tak, już nie chodzę do pierwszej klasy teraz w tym roku. Teraz chodzę albo do drugiej, trzeciej, czwartej, piątej. Znaczy nie, no nie, do, do, do maksu, do czwartej. Bo paluch rybny nie wiadomo co zrobił. I TikToczek ma robić trochę dłuższy niż pięć minut. Paluch rybny myślał, że ja mam kurde z dwa lata, nie no to ja napisałem na moim drugim koncie. Jak widzicie, że jest taki kont, co czasami na moje filmy odpisuje, co ma na, na początku pani, to jest to spokojnie, nic się nie martwcie. Możecie odpisywać mi tam, bo to jest moje drugie konto. Nikt mnie nie zasubskrybował, bo i gdyby nie to drugie konto, możliwe, że nie miałbym wcale filmu. I jeszcze chciałbym wam powiedzieć, przepraszam, ale seria Steal a Brainrot, czyli bardzo przepraszam, ale chciałbym wam powiedzieć, że jest bardzo ważna rzecz. Tak, bardzo ważna. A więc teraz wam muszę ją powiedzieć. Chciałbym wam powiedzieć normalnie, że, że jak to już będzie gigasrunda. Bo teraz mamy wrzesień, jak do grudnia bijemy pięć, albo nie, dziesięć tysięcy subów, to wypuszczę piosenkę.
Znam, że się tego nie zrobimy, ani nie wbijemy pół tysiąca. Tak? Ale teraz proszę, każdy, kto widzi ten TikTok, proszę zasubskrybować, bo pokazuję twarz, jak będzie dużo subskrypcji. I czekajcie chwilę, muszę wam pokazać. Nie wiem, czy co mam z zębami, ale muszę wam pokazać. Przepraszam, ale się nie udało tego ująć. I czekałem, bo bardzo mało osób, prawie nikt, nikt się nie pyta, kiedy pokazuję twarz. Więc jak pod tym filmem będzie dziesięć komentarzy w ciągu jednej godziny, to wam odpowiem mocnym tokiem, bardzo mocnym. Mam daję bardzo dużo czasu. I oczywiście nie robimy tak, że jedna osoba pisze piętnaście komentarzy, albo przynajmniej czternaście, albo trzynaście, albo dwanaście. No wiecie, limit jest jeden komentarz. Chyba że chcecie coś napisać, jakiś inny komentarz, ale to się nie będzie liczyć. piętnaście osób musi skomentować ten film. Przepraszam, jak nie będzie można komentować tego filmu. Przepraszam was. E, czekaj, przepraszam, ja się stuknę w łeb, bo pomyliłem mi się, to nie jest film, to nie jest wideo, tylko to jest TikTok, TikTok, TikTok. Dobra, nie będę szalał. Piszcie jeszcze w komentarzach, bo, a poza tym byle jakie. Ale jak będziecie mnie hejtować, to, to, to wam nie odpowiem na tym mocnym. Wiem, że niby to też są... Dobra, nie będę wam o tym mówił. I już piszcie w komentarzach, czy chcecie, żeby następny vlog, tak, jutro będzie film. Tak, dobrze słyszeliście. Jutro będzie dwudziestominutowy film. Jeszcze tak nie wiem około której. Może tak to siedemnasta będzie. Tak, będzie. No to ja się będę z wami żegnał. I piszcie, czy chcecie, żeby ten moje, że jutro, żeby vlog zaczął się z